Koncertem w wykonaniu uczniów rozpoczął się Dzień Edukacji Narodowej w Zespole Państwowych Szkół Muzycznych imienia profesora Krzysztofa Pendereckiego w Dębicy. Święto nauczycieli było okazją do nagród i wyróżnień. Medale Komisji Edukacji Narodowej otrzymali Grażyna Ciesielska, Lubow Penderecka, Mariusz Knot i Mariusz Stępień. Ewa Trojan odebrała nagrodę pierwszego stopnia dyrektora Centrum Edukacji Artystycznej w Warszawie doktora Zdzisława Bujanowskiego, którą wręczył wizytator Zenobiusz Kajda.
To wielki zaszczyt i honor, że mogłam odebrać tą nagrodę, ale dedykowałam ją wszystkim pracownikom, ponieważ tak jak powiedziałam podczas podziękowań, dyrektor mógłby tylko pomarzyć o wspaniałej szkole, gdyby nie było współpracy całej społeczności, nauczycieli, pracowników administracji, obsługi, rodziców i oczywiście naszych kochanych uczniów, bez których nie mielibyśmy szkoły.
Samo imię patrona już jest z jednej strony wyróżnieniem, z drugiej strony na pewno wyzwaniem. Jeżeli pani Elżbieta Penderecka odwiedza tę szkołę i wspiera w jakiś sposób też mentalny, powiedziałbym, to samo za się mówi, że, że szkoła no, prezentuje, reprezentuje określoną wartość, określony poziom. Myślę, że szkoła jest obecnie w dobrym okresie jakby swojej pracy, swojej działalności.
Nauczyciele Zespołu Państwowych Szkół Muzycznych imienia Krzysztofa Pendereckiego otrzymali nagrody dyrektora. Wśród nich była Jagoda Prucnal-Podgórska.
I jestem dumna też ze wszystkich moich koleżanek, kolegów, moich no, byłych nauczycieli, którzy teraz właśnie są moimi koleżankami i kolegami z pracy, także im również serdecznie gratuluję. No w zasadzie wszystkim, bo jest to ogromna praca, bo co roku każdy no, zazwyczaj dostaje właśnie nagrodę, ale każdy na nią zasługuje, bo każdy tutaj bardzo dużo pracuje.
Czego pani życzy sobie i innym nauczycielom z okazji tego święta?
Przede wszystkim pracowitych i zdolnych uczniów, <laughs> a tak naprawdę to mi się wydaje, że dużo cierpliwości, bo ten zawód bardzo dużo właśnie jej potrzebuje. A tak naprawdę no to oprócz tego, że jest to pasja, jest to również zawód.
W tym samym dniu odbyło się pasowanie na ucznia pierwszoklasistów. Pasowania dokonała dyrektor Ewa Trojan i jej zastępczyni Urszula Bizoń-Biduś. W poczet uczniów przyjęto czterdzieści osiem muzycznie utalentowanych dzieci, które pod kierunkiem swoich nauczycielek Renaty Żabickiej i Beaty Parkosz przygotowały wyjątkową akademię, pokazując swoje zdolności wokalne, taneczne i rytmiczne.
Tak, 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 dzisiaj pasowanie uczniem szkoły muzycznej zostaje. To ja, przyjazna
Mikołaj Miazga dostał się do klasy wiolonczeli.
Jak widziałem wiolonczelę po prostu na filmach różnych, to bardzo mi się podobało i postanowiłem, że przyjdę po prostu, bo też dużo takie moje, dużo osób z mojej rodziny chodziło do szkoły muzycznej i pomyślałem, że, że można spróbować.
Pewnie jesteś, ale też pięknie śpiewasz, widziałam, dużo przygotowywaliście się do tego występu.
No cały miesiąc, ale lekcji no z pięć, z dziesięć lekcji mieliśmy.
Ale podoba ci się tutaj w szkole muzycznej?
Tak.
Fajną panią masz, kto cię uczy?
Pani Renata Żewicka. Bardzo fajna pani.
Dyrektor Ewa Trojan była wyjątkowo dumna z pięknych występów pierwszoklasistów.
Każde takie wystąpienie pierwszych klas powoduje takie duże emocje, wzruszenie i powoduje łzy. Dzieci występują, myślę, najpiękniej, bardzo szczerze. Pięknie zostały przygotowane przez panią Renatę Żabicką, przez panią Beatę Parkosz. Minął tylko miesiąc, a oni ślicznie wykonali swoje układy, skomplikowane, pięknie śpiewali, także jestem bardzo szczęśliwa i dumna z naszych nowych uczniów.
Patrząc na zapał i swobodę sceniczną świeżo upieczonych uczniów, możemy być pewni, że będą wspaniałymi muzykami. W rozwoju artystycznym pomoże im znakomita kadra nauczycieli.
Jak wyrażać siebie przez muzykę.